No cóż, starość nie radość. Mam nadzieję, że będę słyszalny dla Państwa. Bohater filmu, o którym będę dzisiaj opowiadał, właśnie tu się wspinał razem ze swoją córeczką, a później przykucnęli przy tym murku i pokazywał jej panoramę ich rodzinnego miasta. Pracownik Stoczni Gdańskiej, Brunon Drywa. Film Antoniego Krauzego z 2011 roku zatytułowany Czarny Czwartek. A czy muszę Państwu przypominać, że Gdynia jest miastem filmu? No pewnie, że nie muszę. Wszyscy o tym wiemy. Najważniejszy festiwal filmów fabularnych odbywa się właśnie w tym miejscu. Jak zejdę później na dół, może będę w miejscach właśnie, gdzie odbywają się uroczyste projekcje i gdzie jurorzy oceniają film, naszą sztukę filmową. Nasi bohaterowie w momencie, kiedy tutaj przykucają przy tym murku, to słyszą dźwięk syren. I ten dramat filmowy, później sytuacja już się tylko zagęszcza i narasta, nie? Te sielankowe takie sceny, tak, no wiadomo, jest grudzień, czyli czekamy na święta, jest już ta atmosfera taka świąteczna i nagle właśnie w tą atmosferę wrzyna się coś tak nieprzyjemnego jak protesty i walki na ulicach. Również bardzo interesująca jest historia tego stalowego krzyża, który Państwo za mną widzicie. Jest naprawdę bardzo wysoka konstrukcja. Ten krzyż pojawił się w międzywojniu. No i miał też jakieś tam takie, przechodził różne gwałtowne koleje losu, bo Niemcy go spiłowali, następnie komuniści poszli w ślad Niemców i również go zlikwidowali. No ale krzyż wrócił na swoje miejsce. I tak jak wcześniej Państwo widzieliście takie dwa kadry z filmu, to one dotyczyły historii sprzed roku, to znaczy momentu, kiedy dowiadują się, taki, no to była wielka wiadomość, bardzo dobra dla wszystkich i <laughs> oczekiwana, że przydzielono im mieszkanie, nie? W momencie, kiedy zbliżają się święta, tak jak już wcześniej wspomniałem, to właśnie w tym mieszkaniu trwają tutaj gorączkowe przygotowania do świąt. Ta klatka i ten blok na Steyera pojawia się kilkukrotnie.
I są zdjęcia nocne i chyba za dnia. On się nieco zmienił. No widzicie Państwo, wszystkie te bloki są obecnie ocieplane i otynkowane, stąd też fasada wygląda nieco inaczej, ale bez wątpienia jest to miejsce, bo właśnie tutaj z panią, która mieszka w tej klatce, wspominała, że tutaj była taka bardzo duża ekipa. Agregatory nie wystarczały i musieli prąd tutaj brać, zasilać się w klatce. Te najbardziej dramatyczne wydarzenia miały miejsce na stacji Gdynia Stocznia, obecnie Gdynia Stocznia i Uniwersytet. I ten most, który mam za plecami, był właśnie miejscem tych najbardziej gwałtownych wydarzeń. Upamiętnia to tablica, którą mam za plecami, gdzie w taki lakoniczny sposób jest napisane, że w tym miejscu strzelano do Polaków. 16 grudnia do Gdyni zostaje sprowadzona, do Trójmiasta zostanie sprowadzona dywizja, nawet dwie dywizje, w czym jedna pancerna. I tutaj tymi, którzy podnieśli rękę na swoich rodaków, którzy spowodowali śmierć swoich rodaków, to są niestety żołnierze, strzelali żołnierze. I to jest okropne. Największym takim, najbardziej gorzkim takim faktem jest to, że ci ludzie tutaj szli do pracy, bo wezwani przez władze państwowe do tego, żeby wrócić do pracy. W dobrej wierze rano o godzinie 6 właśnie kolejką przyjeżdżają na tą stację, jak zawsze wysypują się, ale co ich spotyka? No spotyka ich grad kul. W tym miejscu ustawiony jest szpaler tych policjantów, a za nim żołnierzy na czołgach z bronią maszynową i te kule po prostu trafiają przygodnych, że tak powiem, przygodne osoby. Bolesnym paradoksem wydaje się to, że ci ludzie giną tutaj od zbłąkanych kul czy rykoszetów, zupełnie przypadkowi i niewinni ludzie. Między innymi jest Brunon Drywa, który tutaj osuwa się właśnie trafiony kulą. Chłopcy z Grabówka, chłopcy z Chylonii. Dzisiaj milicja użyła broni. Dzielnieśmy stali, celnie rzucali, Janek Wiśniewski padł. W rzeczywistości, no to jest fikcyjna postać, w rzeczywistości Janek Wiśniewski to Zbyszek Godlewski. I to jest właśnie ten chłopak, którego poniesiono naprzeciw glinom, naprzeciw tankom, ulicą Świętojańską, na tych sławnych drzwiach.
Lecą petardy, ścielą się gazy, na robotników sypią się razy. Padają dzieci, starcy, kobiety. Janek Wiśniewski padł, jeden zraniony, drugi zabity.
Nie mam słów. Cześć i chwała bohaterom.
Krew się polała grudniowym świtem. To władza strzela do robotników. Janek Wiśniewski padł.
Widać, że nasze społeczeństwo nadal pamięta o tych ofiarach grudnia. Obok jest tablica upamiętniająca właśnie ofiary. Jako pierwsze nazwisko jest nazwisko Brunona Drywy. W kadrach filmu widzimy również ten gmach, dowództwo marynarki wojennej, gdzie tam gorączkowo właśnie żołnierze analizują sytuację. W podsłuchanych rozmowach milicjantów i wojskowych słyszymy, że pochód kieruje się Świętojańską, skręca Świętojańską, czyli 10 lutego. Niosą na drzwiach martwego.
Tego słupa. Idą w kierunku na prezydium, tak? No idą Świętojańską. Kasztan, kasztan, ta grupa z tymi flagami, co nieśli tego zabitego, jest już na Świętojańskiej, idzie dalej.
I tutaj nie mogę odtworzyć Państwu dokładnie kadrów. Troszeczkę dzisiaj jestem w pośpiechu, dużo miejsc, mało czasu, ale później postaram się może nałożyć kadry filmowe właśnie w tym miejscu. I ponieśli go na drzwiach Świętojańską, naprzeciw glinom, naprzeciw tankom. Kierowali się w stronę Prezydium Miejskiego, czyli pod Urząd Miasta Gdyni, gdzie za chwileczkę się udam.
Na drzwiach ponieśli go Świętojańską, naprzeciw glinom, naprzeciw tankom. Chłopcy stoczniowcy, pomścicie druha. Janek Wiśniewski padł.
W Gdyni protesty przeciwko podwyżce cen przechodziły w miarę pokojowe, w przeciwieństwie do Gdańska. Choć Gdynia właśnie zapłaciła największą cenę, jeśli chodzi tutaj o rozlew krwi. I tu pod Prezydium Miejskim, obecnie Urzędem Miasta Gdyni, odbywała się manifestacja zupełnie pokojowa i właśnie tam jeden z tych notabli przemawiał tutaj z tego piętra z megafonem właśnie do tych protestujących, którzy poprosili go, żeby zszedł na dół. Pamiętacie Państwo. Zupełnym przeciwieństwem jest, kiedy akcja filmu ponownie wraca tutaj do tego miejsca, ale już nie jest tak pokojowo. Jest rozbicie tej demonstracji. Tutaj zomowcy katują demonstrantów. Jest taka odtworzona stara stacja benzynowa w tym miejscu i tam są takie właśnie bardzo dantejskie sceny się wręcz odbywają. No i wewnątrz tego budynku trafia ten chłopak, który szedł do mamy i zostaje tak bestialsko skatowany, pobity po prostu przez te zwierzęta. No szkoda po prostu słów.
Ścielą się gazy na robotników, sypią się razy, padają dzieci, starcy, kobiety. Janek Wiśniewski padł, jeden zraniony, drugi zabity. Krew się polała grudniowym świtem, to władza strzela do robotników. Janek Wiśniewski padł, stoczniowcy Gdyni,
Brunon Drywa pochowany jest na cmentarzu witomińskim. Pamiętacie Państwo z filmu te sceny takie rozdzierające, kiedy w nocy esbecy najbliższą rodzinę gdzieś tam zbierają z miasta i pod osłoną właśnie tutaj nocy chowają, nie wiem, jak jakąś wstydliwą rzecz tych pomordowanych.
stoczniowcy Gdyni, stoczniowcy Gdańska, idźcie do domu, skończona walka. Świat się dowiedział, nic nie powiedział. Janek Wiśniewski padł.